Rozmowa dwóch szefów.
Dlaczego twoi pracownicy są zawsze tak punktualni?
Prosty trik. Trzydziestu pracowników, a tylko dwadzieścia bezpłatnych miejsc na parkingu.
Dzwoni gość do pracy. Szefie, nie mogę dziś przyjść do roboty. Jestem tak skacowany, że i tak nie będę mógł pracować, więc chyba wezmę zwolnienie lekarskie. No co ty? Na kaca jest super sposób. Ja zawsze jak mam kaca, to proszę moją żonę, żeby zrobiła mi laskę i potem czuję się doskonale. Powinieneś to wypróbować. Hmm. Okej, spróbuję. Po godzinie pracownik przychodzi na swoje stanowisko w pełni sił. Szef podchodzi i zagaduje. I co, jak działa mój sposób? Doskonale. A w ogóle to fajną ma szef chałupę.
Szef opowiada kawał. Wszyscy się śmieją oprócz jednego podwładnego.
A ty czego się nie śmiejesz?
Ja już nie muszę, jutro odchodzę.
Rozmowa dwóch pracowników firmy.
Co ty jesteś taki szczęśliwy po wyjściu od szefa z biura?
Bo szef od jutra daje nam wolne weekendy i to już od osiemnastej.